A dzisiaj jesteśmy na serii Śląsk versus Podlasie. Oczywiście ze mną w teamie jest Tygrysaner, czyli Olcix.
Olcix! Witam.
I w drużynie przeciwnej, nawet na czerwono są, jest Jolona i Spanowa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
W ogóle Spanowa, zacząłeś nagrywać?
Tak.
To brzmi, jakby nie zaczęła.
No. I...
Zaczęłam.
Dobra, to ja widzę, e, witam tutaj widzów Spanowej. E, no i tak jak e, obiecywaliśmy, robimy na początku wyzwanie. Wyzwanie od was, jedno wyzwanie z moich komentarzy, jedno wyzwanie od Spanowej z komentarzy, tak?
Tak, tak, tak.
Masz wybrane?
Mhm.
Dobra, to najpierw robimy wyzwanie Spanowej. Uwaga.
Nie no, może ona, a ja proponuję, przeczytamy, albo nie, robimy je, czy... I kto pierwszy, i kto pierwszy je zrobi, to druga osoba nie może, dobra.
Nie, robimy. Kto pierwszy zrobi, to... No.
Drugi team nie może, no. Się spojrzały na siebie.
A, że już mam mówić, tak?
Tak!
Czekaj.
A, no to wyzwanie...
Czekaj. Co? No bo psy szczekają, a nagrywam.
Hał, hał.
No.
Hola.
A co?
No tak, ten, no.
Hola.
A, o której? Ja słyszałem, której. E, siódma czterdzieści mam autobus.
Okej.
Co się stało?
Ola ci spadła.
Nie!
Wracaj, Ola.
No.
A miałeś coś przy sobie?
Chleb i kobla.
A,
<laughs>
Ja mam...
no. Czemu ją zrzuciłaś?
Ja uciekam!
Ale to było przykre.
<laughs> Ja się boję.
Miałeś...
Ja się boję swoje życie.
Ale ja nie chciałam cię zrzucić, ja chciałam cię uderzyć.
Boże.
Tak, tak, każdy tak mówi.
Nie chciałam cię zrzucić, chciałam cię uderzyć.
Ale patrz, bo my mamy taką platformę. A, wy też macie taką platformę. Dlaczego spadłaś?
Dobra. Czemu zleciałaś znowu?
<laughs>
Gdzie ona jest? A tutaj!
Tu jest.
Tu.
<laughs> Szukam. Dobra, chodź tu, Jolo.
Ej, Jola, chodź.
No idę!
Dobra.
Dzień dobry.
Ona była miśkiem ostatnio fajnym.
E, to pamiętajcie jeszcze, żeby zostawiać, pisać y, wyzwania w komentarzach, bo je wybieramy i wykonujemy, żeby zdobywać gwiazdki, tak?
Grał.
Tak?
Tak!
No. Dobra,
Ja robię moonwalk.
Tak, tak.
także czytaj Spanowa swoje wyzwanie.
No to e, zbudujcie dom.
A za ile, za ile gwiazdek?
Na pierwszy odcinek?
Nie mam pojęcia, nie napisali.
Ale to na, na pierwszy odcinek...
No dobra, no trudno, wyzwanie to wyzwanie.
Ale to jest...
Mi się wydaje, że na przykład zrobimy te domy, damy sobie po pięć, nie, piętnaście minut, czy dziesięć, nie?
No. No.
Mhm.
I potem y, pokażemy te domy i będzie ankieta. I ten, kto wygra ten domek, to ten.
No dobra, dobra.
O nie, najgorzej.
To dostają gwiazdki.
Jesteś...
Ostatnio właśnie, ostatnio wygrało Podlasie w ankiecie. Jak to możliwe? U mnie na odcinku Podlasie wygrało.
Serio?
O kurde!
Serio?
No, wygraliście u mnie w ankiecie, że wygracie i to jest w ogóle kompletnie nie fair.
Ale miło.
Patrzcie, Ola się już załamała.
<laughs>
Dobra, to ile sobie dajemy czasu?
Może piętnaście minut.
dziesięć minut.
Eee, dziesięć minut.
piętnaście może.
dziesięć!
Dobra.
dziesięć.
Dobrze, dziesięć to dziesięć.
To mamy dziesięć minut od dwadzieścia sekund zaczynamy.
dziewięć i pół! Nie, nie, nie!
E, więc już wchodźmy na swoje wyspy i zaczynamy zaraz dziesięć minut.
U mnie na takich jak ty mówi się gorol.
trzy, dwa, jeden, start. Budujemy dom, budujemy dom.
Okej, dobra.
Weź idź ej, drewna, duży, ciemnego, jasnego.
No dobrze, nie krzycz. Ale wiesz, że my mamy za mało tego drewna, co nie?
I dobra, teraz... Ale to musi być duży domek, czy mały?
Ej, w sumie zróbmy taki, taki mniejszy. To jest bardzo dobry pomysł.
Już ja mam pomysł nawet na mały domek.
O nie, już się boję. Naprawdę.
Spokojnie.
Jak być z, z tobą spokojna? No, jak ja mam być spokojna? Przepraszam.
No,
Spadłaś?
wiesz. Nie krzyczę na ciebie.
Ale ty masz dziwny kolor włosów. Naprawdę.
Bo ogólnie...
Nie poznaję cię. Co jest z tobą nie tak? Co ty robisz? Nie, czekaj, czekaj, może na razie...
<laughs> Nie, bo miałem pomysł.
Nie, taki wielki... Nie, Jolo, mamy zrobić ładny, mały domek, rozumiesz?
Ale już, ale mam pomysł.
Ale, ale nie, i teraz robimy domek. Nie. Dobra, może ty zbieraj drewno, wiesz? Bo ja, ja tutaj jestem architektem, ja tu jestem projektantem, ja tu umiem.
Zaufaj mi. Chyba, nie, zaufaj mi.
Nie, nie, nie!
Chyba, zaufaj mi, proszę cię.
Nie, daj siekierę mi.
Nie da, nie da ci siekiery, mordo.
Ja nic nie mam, bo odłożyłam, żeby nie stracić. Za duży!
To nie niszcz tego!
Mniejszy!
Weź, ty nie niszcz tego.
No ale za duży jest!
No ale to...
Zmniejsz go!
I tak się z nią pracuję.
No zmniejsz go! Nie mamy czasu na to! Nawet nie wiem, ile zostało, bo nie odliczałam czasu. W sensie, no...
No ale gdybyś zaufała mi, to byśmy miały już połowę domku zrobionego.
Ale to jest za dużo. O, takie coś, no, na przykład. Takie mniejsze, co takie wielkie? My nie mamy na to tych, no... Minerałów, drewna nie mamy, biedne jesteśmy. To gdzie tu jest drewno? Ja tu nic nie widzę, nic nie widzę tutaj. Jolo, ciemność widzę, buzię widzę. Co oni robią w ogóle? Okej. Oni chyba... To się nie zapowiada ładnie na razie, bez urazy. <laughs> Ej, nasz będzie...
Ale ty miła jesteś.
Co to jest? Dobra, spokojnie, będzie dobrze. Ej, noc idzie, mamy pochodnie, bo ja tu nic nie widzę. Bieram pochodnie. Jolo, czemu mamy tylko jedną pochodnię?
Nie wiem, musisz zrobić.
Jolo. O, tu jest jeszcze jedna, to bieram, pożyczam. Kopię drewno, kopię drewno. Nic nie widzę, gdzie jest to drewno? Ale my jesteśmy biedne, my nic nie mamy.
Będzie mały domek.
Jak ja mam... Co?
Masz jeszcze drewna?
Dlaczego? Mam czternaście. Odejdź mnie z tą siekierą!
Weź mi daj. Ale rzuć mi drewna, rzuć mi drewna.
Odsuń. Dobrze, już. Masz wszystko, co mam.
Idziemy zrobić.
Wszystko, co mam. Ha, ha, ha.
Tam większy.
No, w sumie racja.
A ty powiedziesz, nie, za duży!
Ale nie mamy na to drewna, Jolo, słuchaj, ja tu drewna nie widzę. No, tego nawet nie dosięgam. Dajcie mi bloki jakieś. Eee, no nawet bloków nie mamy, Jolo, co mam? O tak wolno, no szybciej! Lawo ty jedna, co?
I ty budujesz.
Co ty tam robisz?
Nic, nic.
O, drzewo wyrosło, patrzaj. Ścinaj je szybko. A ja się zajmę tym dużym, bo tam nic nie...
Już musiała wejść na górę, bo tam aż na górze są jakieś liście.
No nie mam pochodni. Jola, jak ci tam idzie z budowaniem domu?
Dobrze, potrzebuję tylko więcej drewna.
Ja tu nic nie widzę. Zaraz spadnę z tego drzewa i będzie tyle z tego.
Rzuć mi tyle, ile masz drewna.
Mam trzy. Liczy się?
Rzuć mi. Tak.
Masz, trzymaj. Spadło? Spadło, dobra.
I też te ciemne drewno.
Ale po co nam ciemne drewno, no? Mamy bardzo mało czasu, pewnie już połowa czasu minęła.
Bo ja mam pomysł jak...
Albo coś.
Ej, mam pytanie, Podlasie.
No, no, no.
Podlasie, ja mam pytanie, czy przedłużamy czas do piętnastu minut?
Tak.
Tak, bo my nawet połowy nie mamy.
Mówiłam od razu piętnaście.
No, no to dobrze, że...
A co pan tu robi? Co, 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 co?
E, No ja tutaj tak przyszedłem. Um, e, a, dobra, uciekam. To piętnaście minut.
Proszę wyjść.
Okej. <laughs> No gdzie jest tutaj drewno?
Trzeba iść też...
Nie widzę go. No!
Trzeba...
O, ale, ale fart. Okej, parkour. Przerąbana sprawa, ja ci... Ha, przerąbana! Ha, ha, drze drzewo, rozumiem. <laughs> No to było suche.
Jezu.
Wiesz co, chyba nasz domek wygląda na razie ładniej. Tylko że oni mają więcej zrobione, a my mniej. Jolo, szybciej, nie ma czasu! Jak, co, co ty tam... Wiesz co, ja bym już się zajęła dachem, bo z tyłu chyba tego domu widać nie, no, nie za bardzo będzie właśnie... A, nie!
Te kasztany!
Słoneczko wschodzi. Ale pięknie, ale pięknie! Widzowie, jeśli jeszcze nie zostawiliście łapki w górę, to zachęcam do zrobienia tego teraz.
Daj chwilę kilofa.
Ale ja kopię tutaj!
Dobra. Daj chwilę kilofa.
Kopię tutaj!
Ale...
A, coś czuję, że my to przegramy, wiesz? Tak, tak, no.
Że będzie miał ładny domek.
He, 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 he. Już?
Ding, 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 ding.
No.
Dobra.
Koniec.
Świetnie. Naprawdę.
<laughs> Boże, co ja to zrobiliście, Ola? Dobra, to do kogo idziemy najpierw?
Słuchaj, najważniejsze, Smolax, pamiętaj, najważniejsze jest wnętrze.
No, dokładnie.
Najważniejszy jest przód.
No, o, dobrze.
<laughs> Ej, to chyba będzie śmiesznie dosyć.
<laughs>
To do kogo idziemy?
Ej, masz jednego kobla poratować, bo nie mogę sobie kilofa zrobić.
Ej, co wy tam robicie?
Nic, patrzymy wszystko, no.
Jednego kobla zniszczyłyśmy, bo to był ten...
Ej, masz jednego kobla?
Bo to był...
E, no, mam.
Daj, bo kilofa nie mogę. O.
Dobra. Kilofa na pewno.
No.
Żeby nie było.
No nie, no kilof zrobię.
Ej, Spanowa, czemu się zaśmiałaś?
I odkładam rzeczy.
Ej, Spanowa, jak weszła na górę, to by się zaśmiała z nas.
O Boże, Jolo, przegramy to. Dobra, co wy tu macie?
No, domek ładny. Taki trochę Podlasie style, bo nie ma okien, tylko są płotki.
Dobra, wbijam.
Co sądzisz?
Cztery.
Eee, <laughs> bardzo fajny.
Pamiętajcie, że tył się nie liczy.
A coś z tyłu?
Nie ma tyłu.
Nic.
Właśnie.
Właściwie nie ma.
Nie ma tyłu, nie ma tyłu!
<laughs> Nie no, tu nic nie ma. My w sumie też nic z tyłu nie mamy.
Nie no. Znaczy, to, tam odstaje nieładnie.
No my nawet nie skończyliśmy, bo mieliśmy problem.
O, ale, ale grunt, no to słuchajcie, jest dom, jest, jest, stoi,
No bo Jolo wybudowała na początku za duży dom.
No to jest najważniejsze.
jest dach.
A u nas jest ściana.
O, kolejne drzewo.
Nawet okna są jakieś.
No dobra,
Pięknie.
Okna!
to teraz do was, no. No tak, no okna.
No dobra, no to pokaż mi lepsze okna.
Takie przewiewne.
U nas te...
U nas nie ma okna w ogóle.
Wiecie, to, to jest ten, to jest taka...
Ekologiczne.
To jest taka jak ta siatka taka na muchy.
My w ogóle dachu nie mamy, no bo wiecie, wgląd na gwiazdy to jest, to wiecie, to,
<laughs> Takie ekologiczne są. No właśnie.
A,
O.
to było zaplanowane wszystko, tak.
dobra.
Tak, tak.
Mhm, tak.
Yy, mm,
Mały problem z
Nie, nie, dobra,
E.
materiałami był i...
ja, ja stąd wychodzę, nie.
Drzwi nie ma, tutaj też jest dosyć dużo dziur.
piętnaście minut?
Tak.
No bo jak Spanowa spadła z drewnem,
Nie, no.
to sztos!
Ale wyście mieli...
My nie mie- my w ogóle ten, my nie mieliśmy drewna i czekaliśmy tylko aż drzewo nam urośnie.
I tak było, dorośli, roś.
A Spanowa z drewnem spadła,
No
To było wszystko
wykopała i
nie.
zaplanowane.
spadła.
Ale przynajmniej te drzewka to tak ładnie wyglądają, no.
No dobra. O!
No nie!
Ej, nie, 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 nie!
Dobra, dobra, dobra. Dobra, już wam odsadzam.
Oddaj.
Nie, no nic nie mam.
Ale oddaj.
Oddaj mi tą pszenicę.
To.
Oddaj.
Proszę.
Wszystko. Wszystko.
No tak, bo mi ktoś zabrał mi.
Spanowa zabrałaś?
Szczerze, czy jak?
Proszę.
Nie, no gdzież, ja nic nie zabierałam.
Ej, e, stary, nie wiem, czy ankieta jest potrzebna, ponieważ skończymy, mamy...
No, zabrał. Nie, jest potrzebna mimo wszystko.
Ale mamy skończony domek, mamy dach, nawet drzwi mamy.
Ale, ale, no, ale to było zaplanowane, bo to nie było dachu specjalnie.
Ale patrz, oni na przykład mają tutaj ładne takie detale, to nie wiem, może...
Stary, ale oni nie mają dachu, nie mają okna.
Ale to było zaplanowane tu na gwiazdy wgląd, widzisz, na chmury.
A to takie niedokończone tutaj?
A to?
Tak, bo tutaj można tak, wiesz, skakać, no.
A to dlaczego tu jest
Jest zasuwany, tak
Zamiast drzwi,
takie coś?
wiecie, o co chodzi.
widzisz, to są drzwi wszędzie, o to chodziło. No, taki był plan.
Go można zasunąć.
Aha.
Tak, mhm, zasłony są, wiecie, no.
Dobra, niech głosują.
<laughs> Liście pięknie to zasłonią i... <laughs>
To ja kola?
Jestem na nie, do widzenia.
Jestem na tak, dziękuję, dobranoc.
Nie, no dobra, wygraliśmy to, wygraliśmy ewidentnie.
Ewidentnie, no.
Nieprawda!
No wy nie dokończyliście nawet tego domku.
Dokończyliśmy!
No.
A w którym byście woleli mieszkać? U nas czy u was?
U nas.
U was, u nas.
Oczywiście, że u nas.
<laughs> U was. Dobra,
<laughs>
Wgląd na
Jolo.
Właśnie na początku
Pierwsze słowo
przyrodę.
zamotałam, o co chodzi.
do dziennika, drugie słowo do śmietnika.
Wgląd na gwiazdy, piękne, wy co,
No. Nie,
Dziennik się spalił, a
macie?
dobra. Dobra, to widzowie, teraz w prawym górnym rogu macie ankietę i głosujcie, który dom jest lepszy.
śmietnik ocalił.
Temu przydzielimy dwie gwiazdki.
No przyjaciele, no!
To teraz przyjaciele.
<laughs>
Dobra, czekaj, czekajcie, to zaraz spotykamy się zaraz na środku, ja idę sobie wziąć jedzonko, bo czeka nas drugie wyzwanie
Co za...
Jeszcze drugie wyzwanie?
z moich komentarzy.
A, no tak, jeszcze nasze.
No tak, z moich komentarzy.
<laughs>
No, czekaj, bo ja tutaj muszę sobie najpierw wziąć jedzonko.
Przerąbana sytuacja.
Nie patrz się na mnie, mordo.
Ej, właśnie, bo ona jest, jest bieda ten. A, dobra, w sumie.
Dobra, chodźcie na środek. Nic nie bierzcie, o,
Już, czekaj,
Mm.
wszystko trzeba odłożyć.
dobra. Z chęcią. Nie chcę spaść.
No. Także drugie wyzwanie. Co wy robicie?
Czekaj, nie spoileruj jeszcze, ja chcę to usłyszeć tak w twarz w twarz.
Pamiętajcie, komentarz Team Śląsk to serduszko
Twarzą w twarz.
Team
przypinaj.
Team Podlasie.
Podlasie!
Team Śląsk!
Nie! Ola, gdzie ty biegniesz?
O, pochodnie macie, widzicie, macie pochodnie.
Jeszcze naszym mostem, naszym mostem biegnie.
Ej, co ty idziesz wymienić kobla?
Nie, idę coś utargować.
No to,
<laughs>
Naszym mostem, no.
czyli wymienić kobla.
Nie stać nas.
Nasz most jest lepszy o wiele.
Wiedziałeś, że tutaj...
To.
O? Wiedziałeś, że tutaj jest znacznik do kupienia?
Także drugie wyzwanie z moich komentarzy to tak. Kerel T M napisał: zróbcie źródełko wody na jedną kratkę i zbudujcie wieżę na trzydzieści kratek, wejdź na nią i skocz do jednej kratki wody. Pozdro.
Parkour!
To...
<laughs> To ja już mogę się zabić od razu.
Ej, kto pierwszy, ten lepszy. Tak, tu już nie będzie odliczania czasu, tylko kto pierwszy to zrobi i uda mu się, ten lepszy.
No.
Dobra.
Także tutaj yy, dlatego kazałem wszystko odłożyć, czyli tak, robicie sobie jedną dziurkę, no ale to pochodnia, no dobra tam.
Ona ma pochodnie! Kłamczy. <laughs> Kłamczy.
No ale to
Ciemno.
I potem
jasność ma być, ma być ładnie.
Ona ma ciemno.
yy, trzydzieści kratek do góry, równe trzydzieści i potem skoczyć do tej wody.
Będzie liczone.
Ale nie napisał, czy trzeba trafić. I teraz nie wiem.
A dobra, to ma...
Nie, ej, trzeba trafić. Nie, bo to jest bez sensu. Skoczyć i je trafić.
No dobra, to trzeba, dobra, to trzeba trafić.
Jolo, ty skaczesz.
Także
Dobra.
Ja mam zeza.
Dobra.
zaczynamy za trzy, dwa, jeden, start.
O Boże.
Dobra, lecimy, lecimy, robimy to szybko.
Dobra, dziękuję, dobranoc.
Brawo ty, mordo.
Czemu?
Ej, wiesz.
Co wy robicie?
Nie wiem.
Nic, nic. Nie przemyślałam
Ej.
Podoba, chciałam cały czas sprawdzać, zacząć coś budować.
tego.
Właśnie. Ona mnie nie słucha nigdy.
Ej, no to... Ej, bo ja zrobiłem już wieżę.
Nie, no gdzież.
Ale musisz trafić jeszcze.
A, spoko.
To jest za jedno, za jedną gwiazdkę.
To powodzenia.
Brawo!
Jej! Ej, czemu nie zrobiliście wieży?
I nasza gwiazdka.
No bo nie mieliśmy bloków.
No bo jak jesteś to podbudowany, to po co mieliśmy robić?
To było kopać.
Ale, ale wy już wy mieliście bloki.
Ale no nie... No w sumie racja. Tylko teraz skopać to
Właśnie, bo
Oni wtedy mieli drzewo, więc wiesz.
całe drewno.
my po domku nie mieliśmy nic praktycznie.
Mhm.
Dobra, także na punkt niebieskich trafia jeden punkt.
Co? Jedna gwiazdka.
Jedna gwiazdka, dobra, czekaj.
Jedna gwiazdka.
Ej, no to my już chyba kontynuujemy dalej, jeszcze survival, nie? Czy już koniec?
No tak, no jeszcze pograjmy trochę sobie.
Nasz domek to taki dwa na dziesięć jest.
Nie wiem.
Wiesz?
Jeszcze dach by dodać i był ładny.
<laughs> Nie wiem.
Nie wiem, widzowie mogą zagłosować jakby ten...
Nie, no jest piękny, no tutaj jest takie, takie coś, nie ma okien, jest wygląd na piękne chmury.
Nie, ale gdyby jeszcze było dach dodać, trochę, trochę jeszcze bloków postaci, było ładne.
Nie mieliśmy na to czasu, ziom.
Bloków w głowie nie mieliśmy. Gdybyśmy miały bloki, to by zbudowała to raz dwa.
Ale z tą wieżą to takie przerąbane, bo oni mieli bloki, my nie mieliśmy bloków.
Dam ci bloki, sobie zbudujesz tam na tą wyspę, co? Na tą drugą wyspę. Chcesz?
W sumie? Dobra, budujemy się tam.
I...
Tylko gorzej będzie, jak spadnę.
Leciała. To, to wszystko mi tylko te półpłytki.
Obym nie spadła. Ton, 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 ton. Co tam jest na dole? Ej, tam jakieś płotki są.
No.
Co tam robią płotki?
Ale ozdoby pewnie.
Ale one lewitują. Czemu my nie umiemy grać w tego Skyblocka?
Coś zrobić.
To jest załamka po prostu. Ale naprawdę nie wiem, co tam robią te płotki. Podejrzana sprawa.
Kiedyś to zbadamy.
Kiedyś na pewno, kiedyś nam się uda. Ale to dziwnie wygląda, jak ten domek tak lewituje. W sumie nasz też.
O nie!
<laughs>
Masz nie lewituje, mordo.
Nie! Co ty tu robisz? A, robisz te nieskończone coś, źródełko, tak?
Wiem, spokojnie.
A tu ciemne jest. Ej, no znowu pochodnie straciłam. Dobra, bieram tą.
Nie No.
Ej, bo ja nie mam bloków. Jak ja mam się tam dobudować?
Chodź, ci daję. Chodź.
Okej. Wiesz co? Przydałoby się też ten domek skończyć. No.
Skończymy, spokojnie.
Tak, nie ma, nie ma, pewnie zapomnimy o tym i olejemy ten domek.
Po prostu się skrzynki wejdą, będzie ładnie.
Uh-huh. Jeszcze dolne piętro zrobimy.
Tego powiększymy.
<laughs>
No, to jest plan. Ja mam nadzieję, że widzowie są nasz, po naszej stronie, będą, że następnym razem nam się uda i wszyscy zagłosują na nas.
Wiesz co, ja tak sobie myślę, że widzowie są po naszej stronie tylko z litości, bo my jesteśmy takie smutne i biedne i nic nie umiemy.
Będzie takimi sierotami.
No.
Będzie taki, taki Marysie, no sierotki Marysie.
<laughs> Nie wyzywaj, jestem, ja jestem dobra w tę grę. Jestem dobra w tę grę, ja umiem.
Tak, tak.
Czy za... Czy, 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 nie, nie, nie.
Dziewięć razy spadła.
Ale ładne słoneczko wschodzi. Ja nie chcę spa...
Tak, bo Podlasianinie aniołki są. <laughs> Tak, tak,
Podlasianinie? Podlasianin... Ja właśnie, jak to się mówi?
tak. Podlasiani...
Podlasianie, Podlasianinie, Podlasiak, Podlasia...
Podlasia...
coś tam? Co ty robisz?
Naprawię ten most.
Ale ten most jest taki... <laughs> Taki nierówny.
Dlaczego, dlatego buduj się, ja go naprawię.
Tak, zabijasz się szybciej. Czemu ty jeszcze nie masz żadnej śmierci? Smolax też nie. To jest, podej- to jest podejrzane.
Bo my o siebie dbamy.
A, sugerujesz, że ja o siebie nie dbam, tak?
Nie no, ja nie, su- nie, nie sugeruję tego, że się nie da. Po prostu ty często przez na przykład taką Olę, jak było wcześniej nagraniu, spadła, spadasz.
Tak, to, tak, tłumacz, tłumacz, tak. Mhm.
Co? To nie przez Olę.
Ej, wiesz co, bo chyba z tego co pamiętam, to, to coś tam na dole było. Tam chyba węgiel. Tak, tam węgiel jest na dole.
Patrz.
Przydałoby się go zebrać.
Ja już go, ja już go wykopałam.
Kiedy? A, no tak, jak wtedy się kopałaś w poprzednim odcinku. Właśnie. Jeśli jeszcze nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to serdecznie zapraszam. I jeśli chcecie zobaczyć perspektywę Smolaxa, to link do jego kanału macie w opisie.
Ja w rzeczywistości miałam lekko rude.
Wiem! Moi drodzy, dwa tysiące łapek w górę to przefarbuję się na rudo!
Dobra! Chodź, Podlasie się farbuje na rudo.
Na dwa odcinki! Na dwa odcinki się przefarbujemy na rudo.
Dobra.
Ty też.
Dobra, mi pasuje.
Będziemy rude! No to wbijajcie łapki w górę i my będziemy rude!
<laughs> Dobra.
Zawsze chciałam być ruda. W końcu to moje marzenie się spełni, tylko że w grze.
O nie! Moje też, też chciałam być zawsze ruda. Taki, że to jest kolor.
Mhm, to takie rude, takie fajne.
I w ogóle to jest taki oryginalny być rudym. Ja szczerze?
Oryginał.
Szczerze, szczerze zamiast tego brązowego mogłabym być ruda.
Ruda, ruda się żeni.
<laughs> Niby rudy to wredne, mówią.
Ruda.
I myślisz, że nie, albo ty się żalisz, nie wiem.
Nie, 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 nikt mnie nie kocha.
Znasz kogoś rudego może?
Nie wierzę. Nie no, dlaczego?
Tu spadnij dziesięć razy.
dziesięć śmierci wykonałam challenge, dajcie mi gwiazdkę. Nie no, nie było takiego challenge'u, ale...
Ej, jak ktoś da taki challenge w komentarzu, to...
Gdyby był taki challenge, na przykład zgiń sto razy, to ja bym była pierwsza od razu do tego.
Nie chcesz.
Koleżanko, kumplu, no daj mi bloki!
No już czekaj.
Daj mi bloki.
No już, trzymaj.
Co oni w ogóle, co oni robią?
dwanaście starczy?
Oni... Nie widzę ich. Ja bym zobaczyła, co oni robią, bo mnie to bardzo, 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 bardzo ciekawi. Wyrosło im drzewo prawie, że na środku.
Spokojnie.
Ej, czemu ich wyspa wygląda tak ładnie, a nasza jest taka brzydka?
Bo nasza się dopiero rozbudowuje.
Tam mają jakieś... Ej. Czemu my nie umiemy budować?
Ej, my idziemy w praktykę, a oni w wygląd idą. Drzewo.
Czemu nie zasadziłaś drzew? Dziewczynko, jak mogłaś?
Eee, ten.
My, to ma być piękne, zielone, jak na Podlasiu, a nie jak górskie coś.
No przepraszam, dziewczynko.
Jak w kopalni, ja nie wiem.
Trzeba zrobić platformę na drzewka.
Tu, tu, ruda się żeni, tu, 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 tu.
Ej, jak będziemy rudy, to kto to by tylko nas mogli śpiewać, mogli śpiewać, tylko z kim byśmy się żeniły?
Jezu, prawie spadłam. Ale zawał.
Ej, z kim byśmy się żeniły, jakbyśmy były rude? Że jakby w następnym odcinku, jak bije to dwa tysiące łapek, z kim byśmy mogli się...
Z rudym.
To...
Kurczak.
Nie, nie, ale nie możemy zabijać, mordo.
Jakiś taki, nie, taki, taki się nie rusza troszkę. Manekin challenge! O nie, dobra, przegrał.
<laughs> Ej, trzeba zrobić! No masz pomysł na...
Tak, trzeba zrobić manekin challenge.
Masz pomysł na odcinek ekstra. Masz pomysł na odcinek na ekstra, ma taki challenge.
Tak, będzie manekin challenge. Siema, kurczak, chyba nie mogę cię zabić, chyba.
Nie, nie możesz.
Znaczy, ej, jak ja mam tam przejść? Halo? Kurczak, nazwę cię Stefan, dobra? Ej, jak możemy nazwać tego kurczaka, Jolo?
Ej, no, no, nie, nie, w komentarzach napisz.
Dał mi jajko, Wielkanoc, Jolo, łap!
Nie złapała, jak mogłaś, to było jedyne jajko, jakie miałam. Moi drodzy, uwaga, uwaga. Jak mogłabym nazwać tego kurczaka? Piszcie propozycje, a ja przypnę wam serduszko. No i gdzieś mi uciekł. Widać, że ten kurczak mnie nie lubi. Halo, ej, gdzie on jest?
<laughs> Może, może spadł.
Tutaj znalazł sobie przyjaciela. O! Dobra, idę stąd.
To są dwa kurczaki?
Ale nie, w sensie villagera, hodowca. Ua, znalazł sobie hodowcę. Ej, umarłam już na tym skyblocku dziesięć razy, to mnie załamuje. Jestem w tym najlepsza. Ej, to jest, to jest źródełko tego, tego, no, nieskończonej ten, no, wody? Czy jak to tam się mówi?
Tak.
Na pewno? Masz wiaderko, żeby to sprawdzić?
Na sto procent. Już, już korzystałam z niego, więc wiesz.
O, dobra. Uwaga, uwaga, i tak działa. Dobra, jednak nie. Ej, wiesz co, ja bym tu wodę dała, żebyśmy nie spadły, bo na Skywarsach zawsze się tak robiło, że jak się budowało na czyjąś wyspę, to wylewało się woda, żeby nie spaść i żeby życie uratować.
To masz dać.
Więc to jest bardzo dobry pomysł. Ha, jestem mądra!
No, God!
Ja bym...
Tak.
Czekaj, ja chcę zobaczyć jeszcze bardziej, jak... Lep... Chciałabym jeszcze lepiej zobaczyć tą wyspę, bo ja się jej tak nie przyjrzałam za bardzo. Więc warto byłoby to zrobić. Ale ten most jest piękny, naprawdę. Nie no, ja umiem budować mosty, naprawdę. Naprawdę. Już myślałam, że spadnę. Otarłam się o śmierć, rozumiesz to?
I byś była jedenaście razy zgiń challenge.
No i prawie się utopiłam. <laughs> U, tu jest takie coś.
Nie challenge.
Jakie, jakie mam to, jakie mam to zdobyć?
Takim czymś.
Ja nie wiem, nie umiem w to.
A co, ale o co ci chodzi?
Wiesz co, czekaj, chyba może to w banku takie co... Nie, poszłam na zły most, nie, nie, ja tam nie chcę iść, nie, nie, nie. Muszę iść do banku, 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 tam jest bank. A tutaj takie coś można zdobyć, dobra, już wiem.
A co zdobyć?
Jolo, ogarnęłam. Ogarnęłam już. Słuchaj, musimy zbierać tutaj itemy i potem je zamieniać na bryłkę złota. Dopiero w drugim odcinku to ogarnęłam. Jej, ale fajnie.
Po co? Ale po co bryłka złota?
No. No, żeby potem tam, o, ta, o, o, o tam, żeby potem wymieniać na inne bloki, na i tak dalej i tak dalej.
Ej. A.
Rozumiesz? Rozumiesz to, stara?
Rozumiesz. Rozumiesz to, stara.
Rozumiesz? Tak, rozumiesz. Ej, tu jest tak pusto, tak nie ma drzew. Ja chcę tu drzewa, drzewo rośnij!
Bo nie rosną.
Pięć lat będą rosły. Nie wytrzymiem tego czasu. Ja szybciej umrę niż się doczekam, aż, aż to drzewo dorośnie.
Co, co zrobiliście przez ten czas?
No, budujemy domek sobie, dobudowaliśmy się na
No, wybudowałam most i...
I spadłaś trzy razy.
wyspę.
<laughs>
Ale to nieważne, to się nie
Jak ty
Ogólnie
liczy.
spadasz?
No, no to przez ten most!
Ona ma talent! Ona ma talent, ja ci mówię.
No, my właśnie z tobą mówiliśmy, że jak będą jakiekolwiek transakcje, to chyba ty, Jolo, będziesz szła.
Tak, to jest talent.
No, tak będzie, co nie?
Nie, bo ja będę szła. Kropka.
Wow.
Przecinek.
Dobra, w jakiej sprawie tutaj pan przyszedł?
Nie.
E, zakończenie odcinka.
A, dobra, okej. Jolo! Chodź tu!
Idę, że...
Masz jakieś itemy przy sobie?
Tak. <laughs>
<laughs>
Nie!
Ja umrę.
Serio? Ja myślałam, że...
Czemu ją znowu zrzuciłaś?
<laughs>
Nie wierzę, miałam dwie pochodnie, aż dwie!
Co? Musicie dać nam dwie pochodnie.
Proszę mi oddać dwie pochodnie.
Ale ja ją zrzuciłem
Mata, musicie
My
też już.
oddać.
tu czarn, czarno mamy tutaj, no. Ciemność.
Bardzo.
No to nie macie węgla?
Nie, bida w kraju. Co ty myślisz, że my na węglu śpimy?
No nie, nie, no nie!
Wszystko dla statystyk!
Leć! <laughs>
Co tam jest na dole w ogóle?
Ta, tam są płotki w ogóle, nie wiem, co one tam robią.
Okej.
Tam są płotki.
Dobra, dzięki.
Wszystko dla statystyk.
Proszę mnie nie bić, mam pochodnie.
Ej, to jeszcze Jolo została.
No, to później
Jolo, chodź.
Ja się boję.
Jo.
Nie.
Dobra.
Jolo, nie, nie zrzucaj mnie, proszę.
Więc yy, Spanowa standardowo kończysz odcinek.
No nie!
Jolo, chodź.
Nie, to nie idę.
Ja tu świecę.
Chodź.
Ja świecę przez tą
Nie!
Chodź.
pochodnię.
Chodź.
Nie!
Dawaj, kończ odcinek, Spanowa.
Grał.
No ale czekam na Jolo, no.
Jolo, chodź.
Ale ja, ja to, ja to nie przyjdę, oni mnie stąd...
Nikt
Chodź.
Oni chcą mnie zrzucić.
cię nie zepchnie, obiecuję ci to, chodź tu!
No idź.
Ale oni chcą...
Idź.
Nie, ona chce mnie zrzucić, ona czeka na to, żeby mnie
Nie.
Nie!
No nie
zrzucić.
Nie zbliżaj się
chcę.
Ej, ale jak ty to
Ola!
do mnie.
robisz, że jak ja cię odpycham, to ty lecisz tak, a powinnaś lecieć tak?
No nie. <laughs> Nie wiem. To jest
Wytłumacz mi to.
Jeśli mnie
szczęście.
Ola!
zrzuci...
Odsuń się na pięć metrów.
Właśnie.
Ola, słyszysz? O.
Idź, nie wiem, posuń się
O, dobra.
Chodź, smo...
daleko. pięć kilometrów.
Smolak. Jolo! Chodź tu.
Ja się boję i tak i tak spadami.
Nie masz niczego?
Ale wiesz, że w Minecrafcie jedynie...
Mam. Ja wychodzę, ja, ja wychodzę z tej nagrywki.
Też cię kocham.
To była siła woli. <laughs>
Musiałam to zrobić.
Dobra, to żegnaj się, Spanowa.
Ale patrz, ja odeszłam. Najlepsze jest to, że ja odeszłam na <laughs> drugi koniec.
Ale, ale patrzcie, chociaż każdy zginął po razie.
Ej, ale jak wy to robicie? Wy macie wodę. Ja bym na waszym miejscu zrobiła tak, hop.
No właśnie to są Skywarsy, to rozumiesz, to... Ej, panie, panie, co pani to...
Ej, no nie!
<laughs> Nie, nie!
Nie, ja cię nie zepchnę.
Nie, ja nie chcę umierać.
Nie, nie, nie. Wiem, że masz pochodnie.
O, dobra, żyję. Ale tu jest ciemno.
Dobra, to chodź, żegnać się, Spanowa.
Mhm. Już biegnę.
A Jolo?
Nie moja pochodnia!
Ja już wam nie ufam.
Jezus, wiesz, żebyś nie rzuciła swoją
Nie
Jolo, chodź!
pochodnią.
zrzuciłam, ja chciałam pochodnie.
Ja już, nie, ja już wam nie ufam, ja będę się stąd żegnała od, od dziś.
To chodź, idziemy do Jolo się pożegnać.
Daj
Okej.
Dobra.
pochodnie, o dziękuję. Zbieram ją.
Ja już wam nie ufam. Od dzisiaj będę na swojej wyspie.
Dobra.
Tak, tak, tak.
Myślałam zrobić challenge, nie wyszło.
Ale wiesz, że to ja cię zrzuciłam.
Pierdzielaj!
<laughs> Wiesz, że to ja cię zrzuciłam.
<laughs> Idź, ja to siedzę.
Uderzyła z falą.
Chodźcie do domku, zapraszam.
Dobra, dziękuję.
Wiem, że ty tym żyjesz, dlatego ci też nie ufam.
Ej, oni mają
Myślisz, że tu jesteś...
Dzięki! Jak my mamy współpracować?
bardziej symetryczny dom, Ola.
Myślisz, że tu jesteś bezpieczna?
No tak, w sumie teory te teoretycznie tak.
Nie no, zostaw ją.
Nie możesz liczyć na naszej wyspie, więc mordo.
Dobra, Spanowa, dawaj.
Ale ja nie umiem. Jolo!
Jolo, żegnaj odcinek.
Jolo, pożegnaj się. Ty, ja się wcześniej żegnam, teraz ty.
Nie, bo nie. Wiesz, mnie
Tak!
Ola, żegnaj się.
gardło już boli.
O no, żegnaj się.
Ola.
No co wy tu robicie? Mam się żegnać, a nie.
No, żegnaj się.
Ja tam nie idę. <laughs> Więc dziękuję wszystkim za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i co? Widzimy się w następnym odcinku.
Ale na jakim kanale? Na którym?
Pa, pa!
No, nie
Do obu.
<laughs>
Ja mówiłam do obu kanałów, więc mordo, wiesz.
odpowiedziałaś mi na pytanie. Aha.
Na kanale Spanowa i kanale Smolax.
Nie chcę jeszcze dwa razy mówić.
Dobra, to żegnajcie, papa, cześć, cześć.
S S.
Cześć!
Cześć.
Spadłam. Cześć!
Żegnaj się, Ola.
Niczego nie żałuję.
Żegnaj się, Ola.
No biją mnie tutaj! Wychodzę.
No, to cześć, cześć, dobra.
No cześć!
O. Jezu, to Podlasie, dobra, chodź stąd, Ola.
Dobra.
Pa, pa, żegnajcie, kumple!